Imię Boga, autorstwa mojego, Michał Dąbrowski. Prolog. Stukot jej laski ginął w odgłosach deszczu. Musiała się skoncentrować, wsłuchać, aby wyłowić go z chlupotu, trzasku i szumu. Uśmiechnęła się do siebie, gdy go odnalazła. Nie zamierzała znowu pozwolić mu uciec. Nie to, że był jej potrzebny. O nie, znała drogę do domu. Nie musiała widzieć, nie musiała słyszeć, tylko iść, tak jak zawsze, od tak wielu lat. Brewień zbierała wyłącznie w tym jednym miejscu, przy parowie obok chropowatych korzeni kości drzewa i tylko przy srebrzystej nocy, gdy zimne słońce nie zachodziło, a księżyc był w pełni. Ludzie mówili, że to zła noc, zimna noc, kiedy świat nie jest taki, jak powinien być, a po lasach wędrują duchy, zmory i upiory zrodzone z nienawiści. Mówili też, że mało na świecie rzeczy tak pięknych, jak srebrzysta noc w środku zimy, gdy śnieg płonie zimnym światłem. Gdy była młodsza, zawsze chciała to zobaczyć. Wiele rzeczy pragnęła kiedyś zobaczyć, ale z czasem... Znowu uśmiechnęła się do siebie, wodząc językiem po bezzębnych już prawie dziąsłach. Z czasem przyszło jej do głowy, że świat wcale nie jest piękny, że wszystko, co widziała w swoich myślach, gdy dobrzy ludzie opowiadali o tym, czego znać nie mogła, musiało być piękniejsze, aniżeli to, co w istocie objąć można dobrymi oczyma. Tak jak teraz, gdy szła wydreptaną przez siebie ścieżynką przez las w towarzystwie deszczu i wiatru, stukotu kostura, chichotu wron. Nasłuchała się ludzi. Wiedziała, że ich oczy nie dostrzegały w jej zakątku puszczy nic pięknego. Ona widziała tylko piękno. Zawsze. Bo nigdy nie widziała brzydoty. Gdybym była widziała, rzuciła do chichoczących wokół ptaków. Siebie bym widziała. Ze strachu bym umarła. Zaśmiała się charkotliwie. Nie. Niczego nie chciała już zobaczyć. To, co widziała swoimi ślepymi oczyma, w zupełności wystarczyło. Poza tym dobrze wpływało na jej reputację. Jak dziewczyna ze wsi chciała płód spędzić i słyszała od siostry, że jest głęboko w lesie stara, ślepa wiedźma, to nie wahała się ni chwili, tylko w te pędy do niej gnała. Inna rzecz, że miała najlepszy brewień pod słońcami, inne szeptunki niech się w lisiej norze schowają. Zachichotała znowu, a jej pierzasta eskorta chichotała wraz z nią. Pomagało też w interesie, że wierzyli wszyscy w okolicy, że babuleńka, szeptunka z boru, przyszłość oczami ślepemi widzi. Bajda, owszem, przyszłości nie widziała, ale jak przychodziła dziewczyna i pytała o imię chłopca, co to mężem jej zostanie, albo kawaler pytający, czy przygodę wojenną przeżyć mu będzie dane, to co miała robić? Prawdę mówić? No to mówiła, co jej ślina na język przyniosła, a ludzie wracali potem i mówili: babuleńko, toć wszystko, coś rzekła, sprawdziło się. Kręciła tylko głową, odsłaniając gołe dziąsła w bezzębnym uśmiechu i pieniądze czy kurczaki brała, bo jak dają, to głupi tylko by nie brał.
Raz tylko pożałowała sławy jasnowidzącej, gdy wrócił Podgorst i przywiódł ze sobą chłopaka. Wzdrygnęła się na samą myśl. Była wiedźmą, ale przecież w czary nie wierzyła, a Podgorst wierzył. I uczyć chłopaka kazał, a on... Ten był. Kostur uderzył w drzwi chałupy. Dotarła do domu. Teraz tylko wysuszyć się przy ogniu, wywary na następne kilka księżyców przyrządzić, kurę z pierza i łusek oprawić, rosół zrobić. Marzyła o gorącym rosole. W domu ciepło było. Za ciepło. Kto tu? Zawołała, choć izba przecież tak mała, że i szept by wystarczył. Wiedziała jednak. Poczuła jego zapach. Ja, babuleńko. Wróciłem, odparł z kąta swoim głębokim, pięknym głosem, tak łagodnym, a jednak pełnym ognia, który wyczuła w nim już pierwszego dnia, gdy Podgorst go jej zostawił. Prychnęła pogardliwie. A na coś ty tu wracał? A kto cię tu chciał? Wróciłem do ciebie, babuleńko. Jakiś smutek dźwięczał w tym głosie. Jakaś inna, obca nuta, której nie było, gdy opuszczał jej dom lat temu, ile nie wiedzą nawet anioły. To się przydaj ty, fuknęła na niego. Przydaj się na coś i kurę mi spraw. Na rosół mam chętkę, a na polu zimno, mokro, przemoczona i zmarzłam, a ty siedzi sobie panisko, babie starej nawet nie pomoże. Rosół byś chciała, rzekł po dłuższej chwili, jakby zastanawiając się nad czymś. Starała się wsłuchać w jego oddech, w bicie jego serca, ale deszcz dudnił w strzechę tak, że ledwie słyszała własne myśli. A no pewnie, żebym chciała, mówię przecie. To ja ci zrobię rosół. Dostaniesz rosołu, babuleńko. Siadaj, ogień napalę, grzej się, a potem porozmawiamy. A o czym to mamy rozmawiać, he? Nie wiesz? Zapytał, krzątając się przy palenisku. Przecie przyszłość widzisz. Machnęła na niego ręką. A ta przyszłość. Ja ci mówiła nie raz i nie dwa. Nikt nie widzi, co ma się zdarzyć. Duchy widzą, babuleńko. Duchy widzą i wiedzą. Jakie tam duchy, parsknęła ze złością. Bajdy! Bajdy! Dla dzieci bajdy. Kto widział ducha kiedy, no? Ja, babuleńko. Jam widział. Gównoś widział, syknęła. Czego tu szukasz? Powtórzyła znowu. Ciebie tylko, babuleńko. Do ciebie wróciłem. Cesarczyki cię gonią. Myślisz, że się tu schowasz? Nie, ja się już nie chowam. Ciężko mi starej uwierzyć, powiedziała po chwili już znacznie łagodniej, żeś swoje głupoty porzucił. I słusznie, bo niczego nie porzuciłem. A mówisz, że daj mi rosół zrobić. Daj mi. Raz ostatni. Chcę, byś była szczęśliwa. Teraz zrozumiała. Odczytała tę dziwną nutę w jego głosie, poderwała się na równe nogi i rzuciła do drzwi. Była jednak stara i ślepa, on młody i silny. Nie zdążyła. Chwycił ją za ramię i szarpnął, aż ból przeszył jej zmęczone ciało i upadła na słomę rozłożoną na podłodze. Próbowała wstać, ale przyszpilił ją do ziemi, butem przydepnął jej kark i chwycił za resztki włosów. Chciałem, żebyś na końcu była szczęśliwa, babuleńko.
Naprawdę. Przykro mi. Tak bardzo mi przykro. Oszalałeś, zawyła. Do cna żeś zmysły postradał. Nie. Otrzymałem nowe. Ja widzę, babuleńko. Jestem widzącym duchy i przepowiadają mi one, że nadchodzi dzień, w którym nasz lud powstanie. Spłoną zamki i miasta cesarczyków, a na ich ruinach władać będziemy my raz jeszcze. Idź, idź do swoich duchów, zostaw mnie w spokoju. Co ja ci uczyniłam? Jak swojego wychowałam? Gdybym tylko mógł, babuleńko, odparł z westchnieniem, przyciskając jej kark do ziemi coraz mocniej. Czuła, że się dusi. Widzisz, potrzebuję ich od ciebie. Magia tego wymaga. Żeby zobaczyć, co mam zobaczyć, muszę ci je zabrać. Bierz, wycharczała. Bierz wszystko, ostaw mnie. Gdybym tylko mógł, babuleńko. Nie, bo widzisz... Obrócił ją kopniakiem na plecy i nachylił się nad nią. Poczuła przy twarzy zapach żelaza. Potrzebuję twoich oczu.